Już za chwilę, mili widzowie, strach wam włosy zjeży na głowie. Gęsia skórka.
Case Drop E U, najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę, najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do stu złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop E U, otwieraj skrzynki za P S C, Blik S M S lub przelew. Link w opisie, polecam.
Gościu, prawy, lewy, prawy. O ty kurwo. Nie no, albo boks, albo kurwa kickboxing. Menelu. No kurde, już leży, no, no. Nigdy nie wiadomo, czy to leży, czy to nie leży. Witam po prostu medyk, witam gracza, dzięki. No, medyk właśnie jest potrzebny teraz. Ja pierdolę. Poszedł, kurwa.
Jak tam zdrowko?
Poszedł.
Trochę i alimenty będziesz mi płacił.
Poszedł. No.
Pozdrawiam cieplutko, się czuję dobrze, wariacie, uśmiech.
No, spierdalaj. Mateusz Pągowski, polski gracz aligatorów. Powiedziałem coś tobie. Tak? Wypierdalaj stąd. Poszedł. A! O, wydawał się potulny. Prawy. Kopnięcie. Lewy, prawy, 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 prawy. O, u, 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 lewy. Lewy, pu, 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 pu. Lewy, pu, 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 pu. Lewy, pu, pu, pu. Lewy, pu, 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 pu. Lewy, pu, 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 pu. Lewy, pu, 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 pu. Prawy, lewy, prawy, lewy. Prawy, lewy, prawy, lewy. Uuu.
Powitać Matełko, siema Byniu, polecam Sagę ograć najlepiej na
<laughs> Mastermind pierdolony gier, online, offline. Kurwa mać. No kurwa! No co? Pierdalaj.
Nic nie stworzyliśmy.
O Saju w trzech słowach.
Nikogo nie widziałem.
Jest po prawej.
Ulicowa Menda i Kanalia. Jeszcze zdradziecka szuja, jak pięć słów mam. Ogólnie Jędrek kazał mi przeprosić publicznie. Chciałbym Jędrek przeprosić publicznie przy wszystkich, że podczas kiedy prowadziłeś konsumpcję posiłku obiadowego, czyli frytek, yy, piersi z kurczaka i sałatki, aby zniesmaczyć ci ten yy, kunsztowny rytuał, wysłałem ci zdjęcie mojej przytkanej toalety. Yy, przepraszam. W C S tak to nie działa. Nie, tak w C S to nie działa na pewno. Dziś takie tu są pobijane te i to utrzymuje. O. Rozpórki są ogólnie oprócz tego, że te, te bolce, nie wiem czy w tym przypadku, ale te bolce trzymają siatkę, ale też takie bolce się wbija, żeby rozepchać ścianę, żeby się nie zawaliła nad głową. O, tak oglądałem o kopalniach. Takie się wbija, wtedy jest zbite i się nie, nie sypie.
To co druga osiemnasta. Pago kurla pozdrowionka H C H.
Jest zbite bardziej. Wiesz, o co chodzi? To tak jak masz poślady mocno rozklełkotane, rozszerzone, jest luz. I wtedy jak się tam coś wsadzi, butla albo coś, to wtedy się nie, nie ruszają.
Smoki tutaj są spoko.
Który znowu Sub Games?
O, jakieś line-upy masz?
Pewnie tak. Będzie w nocy stream? Tak, będzie dwadzieścia cztery na siedem.
<laughs>
Czego
Paweł! Kurwa, jedziemy, dziękuję za hosta, Paweł!
Jest przypadek jeden taki, ale to nie myślę właściwie jeszcze. Tak, bardzo smoki tutaj na tej mapie.
<laughs>
Mogę też pokazać. Się bardzo przydadzą na bindzie.
O, jeszcze rajd od Lexa, ale... Ale się dzieje. <laughs>
Emporté par la foule.